Witam Cię w podcaście Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. W dzisiejszym odcinku Klaudia, czyli ja, opowiem co nieco o wdzięczności. Czym jest, jak ją praktykować w życiu codziennym i czy musisz być wdzięczny, wdzięczna na co dzień, w każdej sytuacji. Zapraszam Cię do odsłuchania lub do obejrzenia. Czym jest wdzięczność? Zapewne jeśli jesteś w tym podcaście, oglądasz go na YouTubie albo słuchasz na Spotify lub innym kanale, to masz już jakąś wiedzę na temat wdzięczności, na temat samoświadomości, na temat szeroko pojętego rozwoju. Ale jeżeli nie, to też jest okej. Fajnie, że zaczynasz i cieszę się, że tutaj jesteś. Okej, to czym jest ta wdzięczność? Jak dla mnie wdzięczność jest uczuciem. Wdzięczność się odczuwa. Tak jak co się nawet często mówi, poczuj wdzięczność. Bądź wdzięczny, bądź wdzięczna. Ja wolę jednak to określenie poczuj wdzięczność. Jak najbardziej możemy być wdzięczni za to, co mamy, możemy o tym mówić, możemy o tym myśleć, możemy na pozór się z tego cieszyć, być w tym, a w środku, w odczuciach nie być w ogóle w połączeniu z wdzięcznością. Chcemy się troszeczkę oszukać, chcemy, powiedzmy, być wdzięczni, bo tak trzeba. Zatem czym jest ta wdzięczność? Wdzięczność jest odczuciem. Wdzięczność czujesz. Czujesz ją w sercu, czujesz ją w ciele, czujesz ją też w swoim umyśle. Nie wiem, czy tak masz, ale kiedyś bardzo trudno mi było poczuć wdzięczność. Moje całe ciało broniło się przed odczuwaniem wdzięczności. Moje ciało wewnętrzne bardzo się tej wdzięczności obawiało, bo co będzie, jeżeli zaakceptuję ten stan, który jest teraz? Co będzie, jeżeli zaakceptuję to, jak się czuję? Co będzie, jeżeli zaakceptuję to, jaki mam status materialny? To na jakim etapie związku teraz jestem? Może mi się to nie podoba.
A sobie tak myślę, że w wielu aspektach swojego życia możemy tę wdzięczność znaleźć. A jak to zrobić? Opowiem za chwilę. A ty w tym czasie pomyśl sobie o jednej rzeczy, o jednej osobie, o jednym wydarzeniu, za które czujesz wdzięczność. I poodczuwaj ją sobie tak naprawdę i zobacz, jak zachowuje się twój umysł i twoje ciało. Co z tego płynie? Czy jest jakiś sprzeciw, czy jest jakiś opór? Poobserwuj to, nie oceniaj, tylko przyjrzyj się temu. To skoro już wiemy, że wdzięczność jest odczuciem, jest uczuciem, wypełniamy się tą wdzięcznością, czujemy ją całym sobą, całą sobą, to jak to zrobić, żeby w ogóle ją odczuwać? Jak myślisz? Co można robić, żeby odczuwać wdzięczność? Odpowiedzią jest oczywiście praktyka. Praktyka i przełamywanie się do tego, aby odczuwać tę wdzięczność. Może na początku nie będzie ci łatwo, może będziesz mieć tak jak ja, może twoje wnętrze będzie stawiało jakiś opór, będzie to jakoś niewygodne. Chcę ci powiedzieć, nie poddawaj się. Rób to każdego dnia. Każdego dnia znajdź sobie nawet jedną albo więcej rzeczy, osób, jakichś wydarzeń albo stanów, za które czujesz wdzięczność. I faktycznie wejdź w ten stan, wejdź w tę wdzięczność, poczuj tę wdzięczność całym sobą, na poziomie zarówno umysłu, jak i ciała. Wsłuchaj się w siebie z uważnością, ze spokojem. To nie musi zadziać się od razu. To może zadziać się po dniu, po tygodniu, po miesiącu. I to jest okej. To jest okej, bo to też jest jakaś droga. A czy możesz poczuć wdzięczność wobec siebie? Za to, kim jesteś, za to, w jakim miejscu teraz jesteś, za to, jaką drogę przeszedłeś, przeszłaś? Myślę, że tak. I to jest bardzo ważna wdzięczność. Tak naprawdę często patrzymy na ten świat zewnętrzny, na innych ludzi, na zdarzenia, a zapominamy w tym wszystkim o sobie. Zapominamy podziękować, zapominamy poczuć wdzięczność wobec najważniejszej osoby w swoim życiu, którą jesteś właśnie ty. Tak właśnie dobrze słyszysz, ty jesteś najważniejszą osobą w swoim życiu. Jesteś numerem 1. I chcę, Żeby, jeśli ma to być jedna rzecz, którą zapamiętasz z tego odcinka, to właśnie to, że jesteś najważniejszą osobą w swoim życiu i okaż to sobie. Odczuj tę wdzięczność właśnie względem siebie. Może teraz zastanawiasz się, okej, wszystko fajnie, ale mam odczuwać wdzięczność do wszystkiego? Nawet do tego, czego nie lubię, czego nie znoszę, czego nie toleruję? Myślę, że nie. Myślę, że to nie musi być aż tak rygorystyczne. Zresztą, słuchaj, to ma być przyjemność, to ma być coś fajnego, coś pięknego, do czego nie musisz się wcale tak bardzo zmuszać. Bo trenowanie, a ciągłe zmuszanie się do czegoś to są dwie różne rzeczy. Także nie musisz być wdzięczny, nie musisz być wdzięczna za wszystko, za każdy moment w swoim życiu, za każdy etap, za każde zdarzenie, za każdego człowieka. Nie, możesz sobie poodczuwać jakiś smutek, jakąś złość. To jest zupełnie normalne, zupełnie naturalne i zupełnie zdrowe. Także nie w każdej sytuacji, nie w każdym stanie musisz odczuwać wdzięczność. Pamiętaj o tym, bo to jest też takie dbanie o siebie, taka uważność na siebie, że nie wszystko musi być zaprojektowane, nie wszystko musi być ułożone od A do Z. Bo częścią naszego życia jest zmiana, to jest totalnie nieodzowny element życia. Zmiana. Zmiana dzieje się na co dzień, tak jak zmieniają się pory dnia, tak zmieniają się pory roku, zmieniają się nasze stany, zmienia się nasze otoczenie, zmienia się nasze wnętrze i tego się nie da zatrzymać, to się po prostu dzieje. Dlatego też nie da się wszystkiego zaplanować. I to też jest w porządku. To też jest okej, to też jest jakiś taki fajny element zaskoczenia w naszym życiu, że nie do końca wiemy, co się wydarzy, nie do końca wiemy, co będzie, tak? I to też jest życie. I to też jest wartościowe. I nie zawsze, tak jak powiedziałam, nie zawsze musisz odczuwać tę wdzięczność. To nie jest jakaś konieczność, bez wdzięczności do każdego zdarzenia, do każdej osoby, do siebie w każdym stanie twoje życie się zawali. No nie, nie zawali się. Jeżeli będziesz świadomy tej wdzięczności, świadomy, świadoma odczuwania tej wdzięczności do tego, do czego chcesz, to uwierz mi, że to da dużo lepsze efekty niż takie zmuszanie się do tego, żeby odczuwać wdzięczność względem całego świata.
No bądźmy realistami, bądźmy ludźmi, tak? Żyjemy tutaj na tym świecie i jest okej, że nie wszystko może nam się podobać. Naprawdę to jest okej. Także tak podsumowując w paru słowach, wdzięczność moim zdaniem to jest odczuwanie, to jest czucie tego, że faktycznie jestem wdzięczny, jestem wdzięczna za tę konkretną rzecz, osobę, zdarzenie, stan i tak dalej, i tak dalej. W jaki sposób odczuwać wdzięczność? Uczyć się tego, po prostu uczyć się wchodzić w ten stan wdzięczności, być w tym stanie. Po prostu inaczej się zwyczajnie nie da. Praktyka czyni mistrza, jak to mówią. I czy musisz odczuwać wdzięczność zawsze, wszędzie, do wszystkiego, do każdego? Nie, nie musisz. Rób to z taką szczerością. To będzie najlepsze rozwiązanie. Dzięki za Twoją uwagę. To był podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. W tym odcinku Klaudia o wdzięczności. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw komentarz, zostaw ślad po sobie i koniecznie zasubskrybuj. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!